Czy wiedzieliście, że stolica Imperium Altdorf nie zawsze był ludzkim miastem? Stolica Imperium to było kiedyś elfickie miasto Kor-Vanaecht. Zostało założone akurat tam, ponieważ jest to jedno z głównych miejsc zbiegu linii geomantycznych. Czasowo było to prawdopodobnie między latami 4419 a 2750 przed Imperium, ale na innych stronach księgi o Altdorfie jest to około 3000 lat przed. Dalej wiemy, że krasnoludy pokonały wysokie elfy w tym miejscu w trakcie wojny o zemstę, czy jak długouche lubią przedrzeźniać, wojnę o brodę. Czasowo to około 1850 lat przed Imperium. Krasnoludy opuściły to miejsce pod koniec tej wojny, a następnymi mieszkańcami byli Beltanowie, ludzkie plemię. Nie byli zbyt wojowniczy, więc Unberogeni, którzy nadeszli tam między 500 a 600 lat przed Imperium, szybko ich wykopali stamtąd. Tak powstał Reikdorf, w którym narodził się Sigmar i jak został imperatorem, obwołał Reikdorf stolicą Imperium. Dopiero w 522 roku kalendarza Imperium imperator Sigismund, zdobywca, zmienił nazwę stolicy na Altdorf. Za to w 557 roku imperator Siegfried, prawodawca, przeniósł stolicę do Nuln, a Altdorf nazwał Śmierdzieliskiem. Tak było aż do roku 2429, w którym Altdorf znów stał się w pełni stolicą.